Cześć, z tej strony Adrian z Czytelni Komiksu Między Kadrami, Kot Klusek. Kot Klusek będzie z nami dzisiaj omawiał komiks. Klusek, jeżeli chodzi o komiksy, jest raczej grzecznym kotem, to znaczy jest to kot, który gryzie i który jest zainteresowany, ale raczej jedzeniem i przewodami różnego rodzaju niż komiksami. A więc wróćmy do naszych baranów, jak to mówią, więc dzisiaj będzie o komiksie Detective Comics by Peter J. Tomasi. I ja to teraz przeczytałem w omnibusie, już robiłem kiedyś do tego podejście, ale mi się to wtedy nie podobało. I to jest też ciekawe, jak się zmienia perspektywa. Bo na początku mi się nie podobało, ale w międzyczasie przeczytałem tak zwany drugi rajd Tyniona. W Batmanie przeczytałem Tamaki, przeczytałem też to, co robił Rosenberg i przeczytałem to, co ostatnio Ram robił, jeżeli chodzi o Detective Comics i jak teraz do tego wróciłem. Nie ukrywam, dlatego sobie kupiłem omnibus, bo była promocja w Azylu. Akurat to robiłem podczas, kiedy byliśmy w Łodzi, podczas festiwalu. Był przelicznik 2 zł za dolara, więc uznałem, że sobie kupię, bo fajna była okładka. I przeczytałem to i zupełnie inaczej do tego podszedłem. To jest dość długi, długi omnibus, bo on tam ma ponad 1000 stron. Jest naprawdę nieźle wydany. I powiem szczerze, że na tle tego, o czym wspomniałem, to się nie przedstawia tak zupełnie źle teraz, a nawet ma to części lepsze. To znaczy mankamentem tego omnibusa na pewno jest to, że on jest bardzo nierówny. On jest bardzo nierówny, bo są historie lepsze i są historie gorsze. Pierwsza historia, wydaje mi się, że to widziałem też w Polsce, czyli mitologia. Ona jest taka poprawna, to znaczy powiedziałbym, że w ogóle to, co Tomasiemu się zawsze udawało, to mu się udawało dialogi, udawały mu się dialogi, bo on to potrafi pisać. I to jest ciekawa historia, w której pojawia się jakaś taka siła niszcząca, która zaczyna atakować przyjaciół Bruce'a Wayne'a i nie tylko przyjaciół, a także tych, tak to powiedzmy, bo to nie są tylko przyjaciele, tych, którzy odegrali ważną rolę w jego życiu. W scenariuszach Petera J. Tomasiego zwykle udaje mi się domyślić, o co chodzi. I tutaj byłem bardzo bliski w pewnym momencie domyślenia się, o co chodziło rzeczywiście w tej historii, ale całość jest ekscytująca. Rysuje tutaj dużo Doug Mahnke, a ja go bardzo lubię jako ilustratora, ja lubię jego styl. W związku z tym, w ogóle jeżeli miałbym to podsumowywać od takiej strony wizualnej, to ten omnibus wygląda dobrze. To, co jest siłą od samego początku, to jest Alfred i dialogi z Alfredem, bo oni są tutaj, Bruce i Alfred, trochę jak kiedyś u Dennisa O'Neilla. Oni się przekomarzają, oni rozmawiają w taki sposób, że to jest interesujące, nadaje temu wszystkiemu kolorytu, a ten Bruce nie jest taki płaski. Też na pewno w tym komiksie Batman jest Batmanem, czyli on nie jest out of character, absolutnie jest Batmanem, ma cechy Batmana. Co doceniłem bardziej, jak już przebrnąłem przez wspomnianą Tamaki, Tyniona IV i tak dalej. Więc jest bardzo, bardzo dużo akcji. Oczywiście, jeżeli chodzi o to, czy to wszystko ma sens, To nie zawsze to u Tomasiego było, ale nie o to tutaj chodzi. Tutaj bardziej z nim czytanie przypomina roller coaster, nie? Nie wsiadasz na roller coaster, żeby zastanawiać się, czy jest sensowne w ogóle tym jeździć, tylko bardziej chodzi ci o to, że to ma być ekscytujące, jeżeli tylko to nie obraża twojej inteligencji, to da się to czytać tak jak jest w tym przypadku. Pojawia się tu dużo kolorowych postaci. Czy on tu jest detektywem? No mało on tutaj jest detektywem mimo wszystko. Ale ponieważ mamy ładne kolory, ponieważ nam się pojawia Hellbat tutaj, a ja bardzo lubię ten kombinezon. Jest bardzo, bardzo dużo akcji. Czyta się to ekscytująco, w związku z tym to pierwsza część była ok. Dalej już nie będę od tego momentu pokazywał, bo bym zespoilerował, jak się ta historia zakończyła, więc przejdę do końca, kiedy Alfred z Leslie i z Bruce'em jadą gdzieś tam na kolację. Jeżeli chodzi o Arkham Knight i historię Medieval, nie podobało mi się to niestety już i zauważyłem tutaj zjazd, dlatego że wprowadzenie głównego bohatera może jest potrzebne. To znaczy nie podobało mi się to z zastrzeżeniem. Tu się pojawia Brad Walker jako ilustrator i ja go bardzo lubię jako rysownika, bo on fajnie rysuje Batmana. On rysuje Batmana w taki sposób, że on nieco, zwłaszcza jeżeli chodzi o taką charakterystyczną kwadratową szczękę, przywodzi na myśl tego Batmana, który był w serialach. Chodzi mi o ten serial Bruce'a Timma, między innymi. I podoba mi się, jak on rysuje. Natomiast niezależnie od tego, wyjątkowo jest cała ta historia. Po pierwsze, ta postać jest mało ciekawa. Rozgrywa się to nudne, a już ten origin głównej bohaterki jest tak kompletnie dla mnie nieprzekonujący, że jak go gdzieś tam w pewnym momencie, chyba w przedostatnim albo w ostatnim zeszycie z tej opowieści Tomasi wprowadza, to po prostu się to czytało tak gdzieś trochę z uśmiechem na twarzy, a trochę z zażenowaniem. No oczywiście na końcu nawalanka, ale do tego momentu to jest, powiedzmy sobie, takie spójne w miarę. Da się to przeczytać. Da się to przeczytać, jest w porządku. Trochę się pojawia jakichś takich historii łączących różne wątki z przeszłości Batmana. Co jest fajne tutaj, myślę, u Tomasiego, to to, że on się nie odcina w ogóle. On się nie odcina od przeszłości. Jeżeli chodzi o... I właśnie, i tak jak tu widzicie, wykorzystuje elementy takie, które pojawiały się w różnych komiksach wcześniejszych, takich jak Rok Drugi, na przykład tu. Tu jest właśnie bardzo fajna odpowiedź od tej strony, że ona się dzieje poza Gotham. Bardzo fajne tutaj są dialogi z Alfredem. I niezależnie od tego, że zakończenie tej historii jest takie mało przekonujące, zresztą tutaj u Tomasiego często tak jest, że nie wszystko się wyjaśnia, to generalnie rzecz biorąc jeszcze było, to było, powiedzmy sobie, to było ok.
Bardzo dobra historia. Pierwsza, która się tutaj pojawia i do której ja za pierwszym razem nie dotarłem, to jest historia, którą rysuje Kyle Hotz i to jest historia, w której się pojawia Spectre. I to jest fajna historia. To jest fajna historia, bo to jest fajny pomysł w ogóle na tą historię, jak zostaje uprowadzony, nazwijmy to, albo zniewolony ten, kto jest w danym momencie tym nośnikiem tego spektra, nie? Tym jego powiernikiem takim na ziemi. I Spektr daje szansę Batmanowi, czy prosi, on go nie prosi, on go próbuje rozkazać, próbuje mu rozkazać, ale chce, żeby Batman pomógł mu odnaleźć detektywa Corrigana. To jest nie tylko fajnie narysowane, ale to jest fajnie napisane ze względu na to, że bardzo ładnie pokazane są przeciwieństwa, to znaczy jakie ograniczenia ma Batman jako postać w stosunku do Spectre i jak to wygląda odwrotnie. Wyjątkowo głupia to jest natomiast ta historia z Jokerem. Ja w ogóle nie wiem, o co tu chodziło. Nie wiem, po co ta historia w ogóle była potrzebna. I wydaje mi się, że chodziło tylko o to, żeby na chwilę zrobić przerywnik. A w tych historiach w międzyczasie pojawiają się już takie wstępy do historii, która będzie z Freezem. I teraz tak, chcę powiedzieć o najlepszej historii tutaj. Najfajniejsza historia tutaj to jest historia, w której pojawia się Deadshot. To jest historia, która się będzie działa na wyspie, po tym jak Bruce Wayne tam w czelu jakiejś akcji związanych z wrogim przyjęciem udaje się na jakąś konferencję, rozbija się samolot i oni lądują na wyspie. A na tej wyspie jest dwóch pilotów, jeden amerykański, drugi japoński, którzy na tej wyspie spędzili bez żadnego dostępu do technologii i tak dalej, praktycznie większość swojego życia, aż do starości, nawet nie wiedzą, jak się zakończyła wojna. Nie wiedzą, kto wygra, pogodzili się ze sobą i tak dalej. I na tej wyspie Bruce będzie musiał zmierzyć się z Deadshotem i walczyć o zakładników. Nie wiem dlaczego, ale jest to napisane po prostu jak dla mnie idealnie. Strasznie mi się to fajnie czytało, strasznie mi się podobają ci piloci, jak ich flow taki, który jest pomiędzy nimi i to, jak Batman się w to wpasował jako postać. I to jest w ogóle, ja bym teraz to zaliczam do jednych z moich ulubionych historii z Batmanem. O ile sam ten omnibus nie jest może jakiś niesamowity, ale to jest bardzo fajna historia. Jeżeli chodzi o historię z Freezem, to ona jest świetnie narysowana, bo Mahnke tutaj wszedł na wyższy poziom i bardzo mi się podoba. Zresztą on wydaje mi się właśnie w takich klimatach, jak jest zima, śnieg i tak dalej, on wypada bardzo dobrze. Niezależnie jednak od tego, dla mnie ta historia jest nudna. To znaczy tak, tutaj był pomysł na zrobienie wreszcie czegoś z tą żoną Wiktora. Tutaj był pomysł na to, żeby coś z nią zrobić i zrobiono, i ona jest ciekawa jako postać i tak dalej. I ciekawe jest zakończenie, tylko wydaje mi się, że to jest po prostu za długie. To jest po prostu za długie, bo widać takie wrażenie, że wracamy do punktu wyjścia. I tutaj zaczyna się ta gorsza część tego omnibusa, bo będzie wybijało po Tomasiego to, co się dzieje w rajdzie regularnym, w tym przypadku Toma Kinga jeszcze, będzie go wybijało w ogóle z rytmu, bo tak, straciliśmy Alfreda i uważam za kompletnie głupią historię, taką, w której główni bohaterowie po pogrzebie spotykają się I tacy po prostu smarkacze jeszcze tutaj, oni będą po prostu jakimiś pretensjami przedziwnymi rzucali w Bruce'a Wayne'a za to, co się stało z Alfredem, gdzie on nie był za to odpowiedzialny, był ofiarą całej tej sytuacji. I będą do niego po prostu wszyscy pyskowali, a on będzie tego słuchał i starał się po prostu porozmawiać z Alfredem w głębi swojej duszy. No pomysł głupi. Kolejny głupi pomysł to jest ta historia z tym kultem takim nawiązującym do jakiejś tradycji nordyckich i z jakąś istotą z innego wymiaru. Nie wiadomo, jak to się skończyło, tak jak powiedziałem do końca. Czy można mieć, powiem tak, można mieć różne pomysły co do tego, jak to się skończyło. Wyjątkowo to jest nieudane. Dalej, jeżeli chodzi o historię z Dentem, pierwsze zeszyty są ok i miał pomysł, mam wrażenie, Tomasi na stworzenie mrocznej, detektywistycznej historii o tym, jak Harvey rozkręca swój kult. I Harvey jest tutaj do pewnego momentu, kiedy to jest wszystko jeszcze takie mało kolorowe, nazwijmy to, i mało takie rozdmuchane. Miał pomysł Tomasi, żeby to rozkręcić. Żeby to była taka mroczna, detektywistyczna historia. Są wprawdzie wpadki, jak po prostu przedziwny sposób, w jaki Harvey Dent się wydostaje z Batmobila, zakuty w jakieś po prostu przetechniczne kajdany. I on tego Batmobila niemalże rozwalił swoimi rękoma, tylko po to, żeby zajść głównego bohatera od tyłu i co? I go tam powalić, następnie związać i próbować wrzucić do kwasu. No, po prostu liczyłem na coś więcej, no bo jak się tam ogląda ten pierwszy serial z Batmanem, taki ten na wesoło, to ja się gdzieś tam godzę na takie rzeczy, tu na to nie liczyłem. No ale niemniej jednak mimo tego elementu, jeszcze do tego gdzieś tam momentu to było okej. Natomiast później, w całej tej historii, która nic nie miała wspólnego z Jokerem, zaczyna się chyba Joker War tutaj, przepraszam. Joker War tutaj się zaczyna, więc trzeba było tego Jokera jakoś tutaj wsadzić. On tu jest wsadzony kompletnie bez sensu. Do tego dołączyliśmy Lincolna Marcha, którego znamy z Sów, który był przeciwnikiem Batmana w Sowach, kiedy ta pierwsza część o Sowach się kończyła. I na końcu zakłada po prostu strój wielkiego robota Harvey. Chyba w ogóle kompletnie nie wiem dlaczego. Chyba dlatego, że jest to czerpane z tego samego rajdu. No bo jak były sowy i wzięliśmy Lincolna, to jeszcze możemy sobie wziąć po prostu ten wielki, wielki kostium, w którym Batmana, ten taki Bunny Batman, w którym chodził Jim Gordon, no żeby to pasowało. Następnie zaczynają się już takie ewidentne filery. Historia z Batwoman, gdzie za bardzo nie mamy pomysłu na to, co zrobić z głównymi bohaterami, bo dzieje się to, co się dzieje w Joker War. No to trzeba coś zrobić, trzeba im czymś zająć, może oni spróbują odbić Wayne Enterprises albo coś. Tak samo jeżeli chodzi o historię z Killer Crokiem.
Tu widać, że to jest ewidentnie tak robione po to, żeby jakby wypełnić czas w relacji do serii regularnej, w której coś się dzieje, żeby w tej serii regularnej to się ustabilizowało. Jednocześnie brak Alfreda i brak Robina sprawia, że to zaczyna siadać powoli. To zaczyna siadać, bo jeżeli nie ma z kim tych dialogów prowadzić, to Tomasi aż tak dobrze nam akcji nie rozkręci. A oprócz tego, no, ma pomysły na wyjątkowo głupio wyglądających przeciwników Batmana, jak między innymi ten koleżka, którego widzieliście z szablą, policjant na koniu. To miała być chyba jakaś taka historia detektywistyczna, natomiast wyszło to banalne, bo tam niczego nie trzeba rozwiązywać, a jedyny fajny epizod to jest to, jak można sobie zobaczyć Batmana na koniu, ale od czasów Franka Millera nikt tego lepiej nie zrobił. Jak się pojawia historia, taka retrospekcja z czasów, kiedy Alfred, bo tutaj tak jest, pracował dla MI6, pomysł kontrowersyjny jest trochę lepiej. Wprawdzie. Nie wiem po co wstawiono tutaj ratowanie, co jest w ogóle scenariuszowo do niczego nie pasuje, ratowanie muzułmanki i jej syna i przybijanie piątki z tym chłopakiem przez Batmana, bo to kompletnie nie pasuje do tego, o co chodzi tutaj. No ale dobrze, może trzeba było tak zrobić, bo redaktor naczelny albo inny redaktor powiedział, masz to zrobić, bo jak nie, to stracisz serię. To jest taka fajna historia, bo to się dzieje trochę w przyszłości. Batman się wybiera do Ukrainy. Oprócz tego jest tutaj rysowany trochę, tak jak widzicie po prawej stronie, Batman w stylu Norma Breyfogla, co ja bardzo lubię. Lubię w ogóle ten sposób rysowania postaci. Znaczy ja niczego nie chcę odbierać artyście, bo to jest fajny artysta. Jest starcie z NKW Demonem, który nie wygląda tutaj jak z filmu z innej branży, tylko fajnie rysownik przerobił jego kostium. I tutaj taką wiodącą postacią jest taka przyjaciółka Alfreda z czasów, kiedy on pracował w wywiadzie. To znaczy w tej oczywiście jakby tutaj, jeżeli chodzi o te komiksy, bo wiadomo, że w starszych komiksach żadnej takiej roli Alfred nie pełnił, nie był żadnym tam szpiegiem, no to mu chyba dodawać trochę kolorytu. Więc to nie było najgorsze. Dalej mamy już takie historie, które nas będą wiodły do końca, no bo tutaj będzie cała ta akcja burmistrza Nakano, związana z tym, żeby zdemaskować tych wszystkich naszych superbohaterów. I to znowu jest taki, widać, że gdzieś jest duży wpływ redaktora, bo wydaje mi się, że był pomysł na to, żeby wykorzystać tę historię z tym mirrorem, ale pojawia nam się Hush, tak nie wiadomo skąd, jak przysłowiowy Piłat w Credo. Nie za bardzo wiadomo po co. Oprócz tego tutaj jest chyba też jakiś event, wojna Batmana z Robinem, gdzie nie nosi insygniów przez pewien czas Damian. W związku z tym tu jest jeszcze ten dodatkowy taki konflikt, gdzie trudno będzie się też czytelnikowi, który nie jest zaznajomiony w tym, co się dzieje w tym uniwersum, ogarnąć, bo Bruce tutaj traci swoje pieniądze, zaczyna się przeprowadzać z jaskini do innego miejsca, w którym będzie mieszkał i tak dalej, i tak dalej. Więc w związku z tym, jeżeli ktoś też tego nie czytał, nie wie, kim jest Hush, no to może być to problem z ogarnięciem tego wszystkiego, bo też jest w międzyczasie Elekcja na burmistrza w Gotham City i to, jak Nakano nim ostatecznie zostaje. Niezależnie od tego widać na tym tle, że te wszystkie zmiany, które zostały poczynione, one są istotne, bo nam znika komisarz Gordon jako komisarz, znika nam ta osoba, która była burmistrzem, znika nam Alfred i tak dalej, i tak dalej. Ale one, Bruce się przeprowadza, ale one w gruncie rzeczy no nie wpłynęły jakoś na tę postać, to znaczy one nie wpłynęły na nią na tyle, że nawet jeżeli je odłożymy, to widzimy, że teraz Ram kompletnie z tych zmian nie korzysta. Znaczy równie dobrze Bruce mógłby być milionerem, mieszkać gdzie mieszkał i wszystko mogłoby się toczyć tak samo i odbiór tej historii, jej tonacja, jej szybkość byłaby identyczna. Natomiast zaletą jest efektowny pojedynek z Hushem, który Brad Walker naprawdę dobrze narysował i to był plus. Więc jak mam podsumować, jest to niestety nierówny rajd, gdzie wybiło ten rajd z rytmu przede wszystkim to, co się działo w trakcie tej serii wiodącej, co się działo w trakcie pisania przez scenarzystów, przez Toma Kinga i później Tyniona czwartego Batmana, a więc śmierć Alfreda, a więc utrata przez niego pieniędzy i tak dalej. To jest historia w ogóle, którą Tomasi napisał z 2014 roku. No ją dodano na koniec, bo ona się niby dzieje w przyszłości, ale jednak no, to się inaczej potoczyło po 2014 roku. Więc wybiło ten rajd z rytmu. To wszystko, co się działo w trakcie tych rajdów regularnych, ale to też wybiło ten rajd z rytmu o tyle, że stracił Tomasi te postacie, na których budował dialogi i no, nie pokazywał tych relacji. Ja wam tutaj pokazuję materiały dodatkowe, bo jeszcze wrócę do tego, o czym za chwilę mówiłem. I teraz tak, nie wiem, czy trzeba było zaoszczędzić na papierze, ale pomniejszono to wszystko. To znaczy pomniejszono te wszystkie materiały dodatkowe. Scenariusz też jest pomniejszony, czyli nie jest jeden do jednego, jest malutkimi literami napisany. Ja ten scenariusz przeczytałem, bo to jest scenariusz do pierwszego zeszytu i to jest scenariusz do tego zeszytu, gdzie mamy origin ujawniony Arkham Knight. I teraz tak, fajnie jest na to popatrzeć, na to sobie przeczytać, bo ten Tomasi naprawdę się wtedy jeszcze przykładał do tego, w tym sensie, że u niego może nie ma tekstu dużo na stronach, ale on właśnie bardzo polega na rysownikach i tam jest pokazane, jak on chce te poszczególne emocje, te poszczególne ukryte elementy swoich historii wyjaśnić rysownikowi, żeby on ich nie musiał opisywać na planszy i je pokazać. I wszystko byłoby dobrze, gdyby jednak to było większe, bo to jest malutkie, nadźgane i przez to trochę nie ma przyjemności z czytania tego. I nie wiem, czy wydrukowanie tego tak, żeby było te 100 stron więcej, że to byłby taki problem, ale to nie jest to, o co mnie przynajmniej chodzi, bo ja lubię te materiały dodatkowe, ja lubię czytać te scenariusze, więc to, czy może to ktoś zrobił na tej zasadzie, no dobrze, dajmy to, żebyśmy mogli napisać, że mamy materiały dodatkowe w omnibusie, ale też nie przesadzajmy. Zwłaszcza jeżeli mamy Hotsa tutaj te layouty, gdzieś tam one mignęły, no to one są już tak malutkie tutaj, że w ogóle ich nie widać. Więc tak.
Nie żałuję tego, że to przeczytałem, aczkolwiek no bardzo dobry Batman to nie jest. Ta historia, tak jak powiedziałem, o tych dwóch pilotach, którzy przetrwali II wojnę światową i którzy przeżyli swoją wyspę, swoje życie na tej wyspie, była bardzo interesująca i ten ich ostateczny wybór był bardzo interesujący. I historia, którą rysował Kyle Hotz, była dobra. Natomiast niezależnie od tego jest tu dużo przeciętności, a mimo to i tak na tle tego wszystkiego, co teraz jest robione z Batmanem, rysuje się to, jawi się to moim zdaniem jako naprawdę przyzwoity omnibus. I Tomasi myślę, że jakby miał tutaj daną wolną rękę i nie musiałby reagować na bieżąco na to, co się dzieje w serii głównej, i to szybko reagować często, to myślę, że miałby szansę na to, żeby to poprowadzić naprawdę fajnie, bo to już widać było, że zaczynało wyglądać. On się do tego przykładał. No ale niestety, jak mu się odbierze te postacie, z którymi on ma, jego główny bohater, nawiązać relacje, tak jak Damiana, czy tak jak Alfreda, no to to po prostu u niego nie idzie i to widać. Z mojej strony to wszystko. Ja niezależnie od wszystkiego będę wam życzył szczęśliwego nowego roku i wszystkiego co najlepsze w tym roku i wielu fajnych komiksów do przeczytania. Kolejne materiały, również w Adrian on Batman, niewątpliwie się pojawią. Ja pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, no i cześć.